Wiózł mnie młody żołnierz, próbował przejechać wodę i samochód nasz został porwany, taki jeep wojskowy. Na szczęście on dachu nie miał, bo on zatonął, wyskakiwaliśmy przez dach. Strumień wód powodziowych był tak silny, że nie dało się iść pod prąd i dopiero trzeba było pójść pod bloki i dopiero wzdłuż bloku, wzdłuż ściany możliwe było wyjście z tej wody powodziowej.
Dodatkowym utrudnieniem jest brak łączności, ponieważ wszystkie linie zostały przeciążone. Informacje o poszkodowanych przekazywane są przez stacje radiowe, a uwięzieni w mieszkaniach ludzie piszą na dachach budynków rozpaczliwe komunikaty z prośbą o pomoc.
Bardzo szeroką gamę zadań mieliśmy wówczas. Każdy lot był inny, szczerze powiedziawszy. Pomoc dla powodzian, a jednocześnie funkcjonowaliśmy jako zespół lotnictwa sanitarnego noszący pomoc ludziom.
Dostawaliśmy informacje, jak karetka pogotowia, ta, która normalnie jeździ po ulicy na kołach.
Do komunikacji używane są również flagi. Biała oznacza brak żywności, a czerwona, że potrzebna jest pomoc lekarska.
Jest wezwanie do kobiety, która ma prawdopodobnie zawał serca i mają ją na samochodzie. Taka laweta nieduża. Próbowali ją dowieźć, ale po prostu ich zalało, już nie dali rady dalej. Stanęli i był pewien problem, bo ta woda bardzo szybko się podnosiła. Ten facet z tego samochodu ręcznie tą korbką kręcił, żeby jak najwyżej tą całą platformę podnieść do góry, żeby tej pani nie zalało. Ratownik zjechał, przepakowali dość szybko ją do naszych noszy francuskich i został podpięty ratownik razem z noszami z tą panią i udało się wyciągnąć ich do góry nad poziom i tych latarni, i tych drzew i polecieć do szpitala.